Siemano, z tej strony WłOdAR, witam cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj oczywiście kolejny mocarny gameplay dla was, kolejny mocarny zestawik dla was, ale zanim zacznę, chciałbym podziękować za olbrzymie zaangażowanie w ostatni odcinek. E, pokazaliście no taką moc, tyle lajków wleciało, e, mega wam za to dziękuję. No i nie obraziłbym się, e, gdybyśmy to powtórzyli, e, nawet bym powiedział, że bardzo byłbym zadowolony. E, no i słuchajcie, jaki zestawik? Chodzi tutaj o coś mega mocarnego na blisko, e, o coś, co zawsze trzeba walczyć, żeby no, skracać dystans, najlepiej sobie radzić w domkach i chodzi tutaj o shotguna. Słuchajcie, e, jak zacząłem nim grać na początku, to kompletnie przez parę meczy nie przegrałem ani jednego starcia na blisko. No sieka to niesamowicie. E, mobilność może troszeczkę nie jest za dobra, a, ale no gdy już jesteśmy w tym domku, e, tej mobilności nam tak nie potrzeba, tak? Szukamy tylko jakiegoś ciasnego korytarza i łoimy wrogów jak trzeba. E, no bije to bardzo mocno, dodatkowo jeszcze e, amunicja zapalająca, e, można powiedzieć, zasłania przeciwnikom e, naszą postać, oni nie wiedzą do końca, gdzie strzelać, a przez to, że widzą sam ogień, no i dlatego też właśnie myślę, tak to dobrze e, zabija. No i co? Łapcie tutaj sobie buildy, ja do tego zestawu dobrałem sobie M T Z siedem sześć dwa, czyli no mój aktualnie ulubiony karabin bojowy, no i obczajcie ten gameplay, bo gierka oczywiście mocarna. Siema, siema! Lotnik.
Merliką polecimy.
Gdzieś za mną wylądował. Jedna jedynce? O.
No.
Chyba nawet dwóch tutaj blisko. Nice.
Jeszcze tam są jacyś ludziki.
Coś tu jest, no. Na zero jestem na dole.
Jeden na dach wchodzi. Tutaj.
Nice. To stąd wszyscy chyba, nie?
Chyba jo. A my na zrzut, nie? Czy nie chcemy zrzuta?
Cofamy się, czy na straż idziemy pod sklep?
Tam jest, ba- tam jest Banki z przodu, nie?
No ale tu jest linka od razu, nie?
To chodź. No dobra, dawajcie.
Nie.
Ty, tą M T Z tam miałem, ten gość na dachu był około ciebie, WłOdAR, nie?
No Hulk w basenie siedzi.
Słyszałeś tylko takie bum bum, nie?
Nie słyszałem, nie skupiłem się.
Dwie, aha, hop dwie głowy dostał, a takie o. I tylko, zaś, i tylko się zaśmiał na mikrofonie.
Hmm.
Co mu zostało, no?
No, też bym się tylko zaśmiał, no bo co mi zostało.
Mam trochę kasy.
T V, B M W, B, B M W. No, dobra, nie stać na bezpa.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Ja mam małego bezpa, w postaci grzyba.
Grzybka, grzybka.
No bounty?
Tak.
No, no bounty, nie?
<laughs> Chciałem podsko... Nie, co to było? Na dole biega jeden, do prawej.
Ach komm, ist das der Ernst? Ist das dein fucking Ernst, Mann?
A.
Nice.
Serio, only one.
Cel główny osiągnięty.
Ale WłOdAR wleciał, nie?
Cele wyeliminowane.
Jak makaron.
Jeszcze coś jest, tu wodą podpływają.
No mam nową pompkę, to testuję.
Tu, tak jak biegnę, tak jak kontrakt.
Tam macie jednego, oznaczam.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Jeden knockers. A drugi ucieka. Oni są...
To jest więcej?
Dwóch, nie?
A. Ktoś strzela tam od sklepu
Jeszcze jeden na mnie.
Się chmura gazu.
chyba. O.
Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Dobił od razu, co za...
Ja go nie widzę na tobie.
Pan trafił do gułagu.
Ale inny teamek.
Przegrwa, wróci do walki.
Flara tu jest.
Że ja... Widzisz, ile ja... O Boże. Oni mnie z... Nie wiem, jakim cudem żyje.
Pan na open wybiegł.
Widzę wroga.
Na sobie mam.
Jestem pod ostrzałem.
O.
K siedem lita! Ulecz mnie!
Bo...
Leżą. Leżą.
A, w życiu.
Snajper z daleka.
Tutaj właśnie, tu, tu leży.
Dobra, lecę na drop. O kurde.
Pod laudita podejść.
O, trzech gości przy loadoucie.
Widzę wroga.
To te siuśki.
What? Dobrze.
Gdzie oni są, WłOdAR?
Gdzieś na czerwonym byli. Już no, czekaj. Gdzieś na dwadzieścia dwa przede mną.
Czy mi broń zabrał?
Ale ten perk jest dojebany. Zeskoczyłem czterysta kilometrów na niego, nie?
Panie, yy, bo tu małe zmiany były.
Co to jest niemożliwe?
Family friendly content jest teraz.
A.
<laughs> No, także pro, prosiłbym o ma malutką kontrolę.
To kontrolować w takim razie.
Chmura gazu, wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Jeszcze jeden tam jest.
Gdzie?
Ta, gdzieś przy tym radarku.
Mam tu ulepszenie polowe.
Pewnie na baja pójdzie.
Obieg.
Snajper padł.
Żebym bez kupić, trzymajcie kaskę.
Ja, mnie nie stać, musi ktoś inny kupić.
O M G.
Ruszam tutaj.
Na razie powiem ci zero formy, co
Ktoś ma nie miał gułagu?
Ja.
nie?
Mam tu łupy.
Tragiczna forma nawet bym powiedział.
Nadlatuje chmura gazu.
O, mobilność jest tragiczna z tą pompą. Tutaj mam wrażenie, że z tym chyba szybciej się biega. Nie no, podobnie. No jest masakra.
Przebić się do bezpiecznej strefy.
Siema.
Nie ma. Jakiś dymek był? Czy mi się wydawało?
Chyba po dźwiękach. Nie, nie, nie.
No jedź, kuźwa, co ty? Mały taki kamyczek cię pokona.
No.
O.
Już tak mówię.
E, M C Z siedem sześć dwa. To jest karabin bojowy, nie szturmowy.
A, jeden WłOdAR.
Nie, B S P nie odpaliłem. Przed nami na kopule się kupili.
Ruszam tutaj.
Okej.
To są chyba e, snajperzy.
Odwołuję to.
Kupili się dopiero przed.
A.
Bei mir. Oh, er hat mich. Mit Pumpe.
Sorry.
Jeszcze jeden dolatuje, prawa, prawa.
Strandpumpe.
Leży.
Przyjąłem. B S P. Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Lotnik ląduje.
Gułag.
Er schießt auf mich.
Zero ma.
Ja, Alter.
Gdzieś tu jest kasetowa. Mina kasetowa, uwaga.
Wroga nagroda za serię.
Ogólnie trójka gdzieś tam jest z przodu na baju, nie?
No jest, tylko tą minę trzeba ominąć. No właśnie.
To trzeba rozwalić tam po środku minę, to wszystkie wybuchnie.
Bułak tam jest, WłOdAR na ziemi, nie wiem, czy to masz? I nie chcesz mieć.
Snajper padł.
Ja mam już gułag. Plus.
Aha.
Ja też mam. Do prawej. Dwójka.
Jeden knock.
A, ty grasz, ty grasz Haymakerem.
Ale masz dum, dum, dum shotguna, nie? To jest dum, dum, dum shotgun.
No, Haymaker.
Że co? Że co?
Robi...
Poszedł ten Haymaker.
To nie jest Haymaker.
No, a jak się nazywa?
Riveter.
Aha, to jakiś inny.
Mhm.
Oraj. Do prawej się wykupili na straży. Auto, jedziemy.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Dum, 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 dum.
Kowak sam idziesz?
No ja dojdę już ten kawałek.
No dobra. To szkoda, żeby się
A my na straży jechaliśmy chyba. A, na linkę idziesz.
A. No na linkę, no i też coś spacji.
On dojdzie, to on dojdzie ten kawałek. Paląduje na straży, albo na baj, na baja poleciał chyba.
Lądował, no. Ja tu wchodzę na go.
Na baję, na baję. jeden zero ma.
Jo.
Za baję.
Leci granat.
O Boże, to są dwa teamy.
Pode mną tupie chyba.
To są dwa różne teamy i razem ze sobą grali.
I z górki patrz.
Mas.
Ja, das sind mir die gleichen Wichser.
Jezus Maria, ty.
Ja, fick dich doch, Alter.
Hmm.
Potrzebuję nabojów.
Ale mi smutno teraz.
Halt, halt die Fresse. Und daneben.
Na straży jeszcze jeden.
Na straży, no.
A to może być ekipa kolejna.
Wszyscy członkowie oddziału są w bezpiecznej strefie.
Jeden na dachu był. Na dole. W L T V-kę zakosił. I z górki do niego ktoś strzela.
Pod górki biją. Stuna dostałem, nie wiem skąd. Chyba od nich.
Chyba tyle z tej górki było.
Sojuszniczy zwiat nad nami.
Pa, jeszcze z drugiej strony.
Zrozumiano. B S P na miejscu. Rozpoczynam zwiat.
No! Strzelałbyś do innego.
Dawaj, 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 idziemy.
Leci granat.
B S P ma mało paliwa.
Dwójka pode mną i, i z przodu biją do nich.
Wraca do bazy.
Tu pod nami, tu, tu, tu. Tu w dziurze jest, WłOdAR, plecy.
No dobra, pilnuj go.
Poluje na was wrogi oddział, uważajcie.
Ale R P K jest słabe teraz, masakra.
Zabiłem bydlaka.
Twój sojusznik trafił do gułagu. Musi przetrwać, by wrócić do walki.
Mam tu amunicję.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Wykupili się na straży, ląduje przede mną typ.
Twój sojusznik wygrał. Wraca do walki.
Z drugiej stronie rzeki się biją.
No super.
Ilu, ilu, ilu?
Nie mam pojęcia, jednego wziąłem.
A on był pod anteną?
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Tak.
Będzie walczyć o
Tu leci.
O, je, jeszcze ktoś do mnie celował inny.
szansę na powrót.
On ze straży.
Zbliża się gaz. Oznaczamy bezpieczną strefę.
Myślałem, że to Nobas, a to jednak yy, aim assist player. <laughs>
Było.
I track.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Priorytety chłop miał wyznaczone.
Sojusznik może już wrócić na front.
Zabijesz tego pod anteną?
Tak.
WłOdAR ich tu tak niszczy.
Gdzieś na straży się kupili.
Nie mogę flary użyć. A, bo ty masz była.
Użyłem już, użyłem. Jest za strażą.
Tracicie teren, ruchy!
Plecy mi patrzy jeszcze gdzieś.
Wróg pojawił się w okolicy.
To może lotnik. Jeszcze lądował przed chwilą na straży. Czy tam za strażą.
Ktoś z oddziału jest poza bezpieczną strefą.
Pode mną tupie jeden. W sensie na straży, na dole.
Gdzieś jest ziomek w krzakach leży, no nie ma bata.
Nice.
Oczywiście.
Oh, nice.
Mamy jeszcze dwudziestu pięciu w sektorze.
Prawa, o nie, to liść. Pod wami, pod wami.
Najsik, chłopaki, najsik.
Macie może skrzynkę za mu?
Przed nami przebiegali. E, nie.
No bo Hał hostuje, on co chwilę jakiś szwabski lobby daje.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Na dachu. Jeden ma zero. Drugi ma zero.
Pod mostem też coś jest.
Do prawej, na daszku.
I snajper mi dał z daleka, nie?
Snajper plecy.
Snajper mi dał stamtąd.
Tak, plecy. Spróbuję podejść.
Boże. Czekaj, nie, nie podnoś mnie, dopóki stąd nie zajdę, bo zginiesz.
Zbliża się chmura gazu.
Dobra, tapuj.
Oni są tu po lewej cały czas, nie?
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Jeden zeskoczył.
Ja pierdzielę.
Ze stacji snajper i przed nami typ.
Snajper ze dwóch z tej stacji. O Boże, jakie to są zwierzaki.
Znowu?
Ciężko będzie mieli.
Na mnie woda, na mnie.
Jesteś ostatnią żywą duszą.
Flara była.
Wykonaj rob... Się wejść do pierwszej dziesiątki.
W tej stacji.
Do jedynki typ jeden.
Ta dwójka jest u góry.
Trójka nawet.
Tak, trójka, no. I do lewej biegną, dwójka.
Jeden, jeden, zero ma.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Ja lecę tu gdzieś po ciebie jakieś kewy.
Jeden powolony na czerwonym. Lotniki spadają.
Mam skrzynkę za jak potrzebujesz ammo.
O, przydałoby mi się. Ale na razie nie mogę się ruszyć stąd.
Ziomki do, do, u nas.
No, oznaczenie.
Zbliża się do was chmura gazu. Przebić się do bezpiecznej strefy. Została już tylko czwórka. Misja wykonana. Wszystkie cele zostały zlikwidowane.